Republika Kiribati. Kiribati to wyspiarskie państwo położone w zachodniej części Pacyfiku. Składa się z trzydziestu trzech atoli i atolów, a jego wysepki rozciągają się na obszarze trzy i pół miliona kilometrów kwadratowych oceanu. Kiribati to raj dla miłośników białych plaż, koralowych raf oraz bogatej fauny morskiej. Mimo malowniczej urody, kraj ten boryka się z wyzwaniami związanymi z podnoszeniem się poziomu morza, co zagraża jego przyszłości. Kiribati jest także znane z unikalnej kultury i tradycji, a gościnność jego mieszkańców zachwyca turystów. To miejsce, gdzie natura i kultura splatają się w fascynujący sposób. Republika Nauru. Nauru to niewielkie państwo wyspiarskie położone na zachód od Mikronezji, na Oceanie Spokojnym. Jest to jedno z najmniejszych państw na świecie pod względem powierzchni i populacji. Nauru znane jest głównie ze swoich bogatych zasobów fosforytów, które były głównym źródłem dochodów kraju przez wiele lat. Kraj ten charakteryzuje się pięknymi plażami, rafami koralowymi i kryształowo czystymi wodami. Królestwo Tonga. Tonga to państwo archipelagowe położone na południowym Pacyfiku, składające się z setek wysp, z których tylko kilka jest zamieszkanych. Jest to jedno z najstarszych państw oceanicznych, które zachowało swoją niepodległość i kulturę. Tonga jest znane z urody swojego krajobrazu, w tym pięknych plaż, turkusowych lagun oraz bujnej roślinności. Jako popularny cel dla miłośników nurkowania i żeglarzy, kraj ten oferuje wiele atrakcji związanych z życiem podwodnym. Tonga jest również miejscem, gdzie kultura i tradycje odgrywają ważną rolę w życiu społecznym. Mieszkańcy Tonga są dumni ze swojego dziedzictwa kulturowego, w tym z tradycyjnej muzyki, tańców i rytuałów. Istnieje także unikalny system społeczny, który opiera się na hierarchii rodzinnej i społecznej. Wyspy Świętego Tomasza i Księżyca. Wyspy Świętego Tomasza i Księżyca to niewielkie państwo leżące w Zatoce Gwinejskiej u zachodnich wybrzeży Afryki Środkowej. To archipelag składający się z dwóch głównych wysp: Wyspy Świętego Tomasza i Wyspy Księżycowej. Kraj ten jest otoczony bujną tropikalną przyrodą, w tym lasami deszczowymi i plażami. Wyspy Świętego Tomasza i Księżyca to również kulturowa mozaika, w której mieszają się wpływy afrykańskie, europejskie i azjatyckie. Tuvalu. Tuvalu to małe państwo wyspiarskie położone na Oceanie Spokojnym, w regionie Mikronezji. Składa się z dziewięciu atolów, które są otoczone turkusowymi wodami i białymi plażami. Jest to jedno z najmniejszych państw na świecie pod względem powierzchni i populacji. Tuvalu jest znane z urody swojej przyrody morskiej, a nurkowanie i snorkeling są popularnymi aktywnościami dla turystów. Jednak kraj ten boryka się z wyzwaniami związanymi z podnoszeniem się poziomu morza, co stawia go w obliczu poważnych zagrożeń. Tuvalu to symbol konieczności ochrony wyspiarskich państw przed skutkami zmian klimatu.